Elo mordeczki, jeżeli nie chcecie Wojtasa, sprawdźcie se blog Wojtasa. Tu i nie dość nie chroni komór, to jeszcze zajebie Wojtasa. Mordę Wojtasa chroni to je chuj.
Do wyboru! Am, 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 am.
Ho, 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 ho.
Jutro wielki chuj. Jutro wielki dzień.
To teraz, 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 Kurwa, dwa razy nie będę powtarzał.
Jutro, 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 teraz.
Nie, w oktagonie.
Jesteś pewien?
Nie, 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 nie.
Kończyłeś?
Nie, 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 nie.
Cieślak, zrobisz to?
Nie.
Ale jestem zjarana! Dzisiaj przyma śpią.
Zrób miejsce dla prawdziwego dzika.
<laughs> Mocny, słaby, słaby, mocny, mocny, słaby.
Do jutra. Ślak,
Siła to nie siła, potrzebna jest jeszcze siła. Te kurwa. Potrzebujesz tyle. Teorię mam w małym palcu. A zdążysz mnie podszkolić do jutra? Nie, te kurwa. Witam na pierwszej amatorskiej gali MMA na Grochowie. Jako pierwsi w oktagonie zatańczą pierwsi. Jak się wam podoba sponsor?
No nie.
Nie wygrasz, nie? Uwaga, zaczyna się. Kurwa, raz, dwa, trzy. Kurwa, rudy cieślak. No i po maciarzy. Kwaśniewski tego jebno.
Walkę wygrywaj, przegrywaj. No, no. Paweł? Wszędzie cię szukam. Mam zamiar położyć. O ty synek! Aba, kurwa, rywać na aba, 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 au, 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 au.
Zara, zara! Wykręcona dupa! Tata?
Au, au.
Pierdolę to.